Akurat zbieram się do szkoły, to Wam o tej szkole opowiem. Jesteś dorosłym człowiekiem, ale musisz informować szkołę o każdej nieobecności i każdym spóźnieniu. Jesteś tutaj ze względu na szkołę, więc praca nie może być ponad szkołę, bo ci mogą cofnąć wizę na ten przykład. Spóźnisz się 2 minuty. Niedużo. Ale i tak idź trzy piętra na dół do gabinetu, żeby dostać małą karteczkę z podpisem, że spóźniłeś się 2 minuty. Sposób nauczania, który polega na wykuwaniu. Zadania domowe dzień w dzień i dzień w dzień kartkówki. Ale jeżeli dwa razy nie zrobisz zadania, no ja akurat miałam taką sytuację, że dwa razy pod rząd nie zrobiłam zadania domowego, podeszła do mnie nauczycielka i powiedziała: następnym razem jak nie zrobisz zadania, to niestety musimy poinformować biuro migracyjne.